<laughs> Witam Was serdecznie z tej strony, oczywiście Kinezyna. Tym razem czeka nas kolejna walka z bossem. Walka, za którą nie przepadam, ponieważ jest bardzo nużąca i dość irytująca. Ona składa się z etapów. Najpierw musimy się zająć tymi piratami, którzy tutaj są. Kurczę, lepiej nie tracić życia. No właśnie. Lepiej go nie tracić. Aj, i zaraz oczywiście zginę. Tu już jest prościej. Dobra, i teraz mamy bossa.
Bumerangi ci nie pomogą.
I w niego musimy walić e, katapultą. I, ale on w nas rzuca takimi wielkimi beczkami. O nie. I bardzo łatwo zginąć. Właśnie zaraz pewnie zginę. On uciekł. I teraz mi się wydaje, że... O właśnie. I kolejny etap. I teraz jaki ja nie pamiętam, czy to się zapisuje na etapie każdym, czy trzeba od nowa z nim walczyć. Aha. O, i znowu on. Tylko widzicie, on ma też, też teraz ma takie skrzynki, które go przyblokowują, że trudniej w niego trafić. Trochę nawalam tymi szyszkami bez ładu i składu. Mając nadzieję, że w końcu w niego w którymś momencie trafię. Kurczę, czemu ja w niego nie trafiam? O, dobra, oberwał. Dobra, poszło. Może nie będzie aż tak źle. Ale ja tą walkę zapamiętałam, tę walkę zapamiętałam jako strasznie trudną. Tylko trochę się obawiam. Choć i tak najwięcej czasu zajęło mi oczywiście główny boss. Ale o moich perypetiach z nim to opowiem wam, kiedy już będziemy na końcu. Oczywiście. No wal w niego, wal w niego, kao, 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 kao. O, uciekł. No co za... O, już jesteśmy w Mrocznych Dokach.
No dobra, jednak okazało się, że
Kao! Dobrze, że już jesteś!
to nie było takie trudne.
Udało ci się uwolnić zwierzęta z transportu w zimowej krainie! Hunter będzie wściekły!
Jak miło.
Dużo zebrałeś monet?
Tak, ale wciąż jest ich za mało.
Nie szkodzi! Słyszałam o wyścigu, który ma odbyć się w porcie. Nagrodą jest tysiąc dukatów. Idź w stronę latarni morskiej. Tam znajdziesz motorówkę.
Mm, dobra, słyszeliśmy o jakimś wyścigu, tak? Yy, na ten wyścig trzeba będzie iść. Mm, generalnie... Yy, co wam chciałam powiedzieć? Aha, no pójdę zaraz na to, bo to nie ma sensu. <laughs> Teraz dopiero sprawdziłam, że mi gra zajęła trzy minuty pokonanie tamtego bossa. Więc naprawdę byłoby bez sensu kończyć w tamtym momencie. Ale ostatnio szaman też poszedł inną częścią. Dobra, te beczki już są puste. E, może pokażę wam jeszcze, co jest w krysztale dziesiątym, bo w pięćdziesięciu, jak wam mówiłam, to taka nudna gra na skakance, ale nie sądzę, by w stówie było coś ciekawszego. Wow, drzewa.
Bobry ścinają drzewa, aby Kao mógł bezpiecznie przejść dalej. Musisz im pomóc. Naciskaj na przemian przyciski ataku i akcji. Bobry zaczną szybciej pracować.
Ech, to też nudna gra.
Pasek na ekranie wskazuje, jak szybko pracują bobry. Gdy jest pusty lub zielony, bobry pracują wolno. Gdy stanie się czerwony, będą pracowały tak szybko, jak potrafią. Na miejsca gotowi? Start!
Wow, je, lecimy! Raz, dwa, trzy, cztery. Wow, wow, o Jezu, rozwalę sobie klawiaturę. Spróbuję jeszcze raz.
Bobry ścinają drzewa. Na miejsca gotowi?
Dobra, dobra.
Start!
Raz, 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 dwa, raz, dwa. Je, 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 no to już się szybciej nie da. Wiecie co? Odpuszczę sobie. E, nie mam zamiaru rozwalić sobie jedynej klawiatury, jaką posiadam.
Kao! Dobrze, że już jesteś!
Dobra, już to słyszeliśmy. Widzicie, to są takie durne minigierki, które w sumie nie są zbyt frapujące. Nawet nie mam pojęcia, czy jest za nie jakaś konkretna nagroda. O, będziemy jeździć motorywką.
A, wyścig. Ale się cieszę. Szczególnie, że tak bardzo kojarzy mi się z momentem Jade, którego jeszcze nie przeszłam. Wyścigi w rzeźni są straszne.
Na miejsca, gotowi, start!
Wow. E, czy ja się zablokowałam właśnie w tamtym momencie? Coś mi nie idzie. Au, we wszystko wpadam. Nie ma tu jakiegoś przyspieszacza czy coś w tym stylu. Eee, może ja po prostu nie wiem, jak go użyć. Aha, no i oczywiście wpadłam. Eee, I tak przegrałam już. Au. Wiecie co? Tu powinien być jakiś taki przyspieszacz. Szczególnie, że nie wiem, do czego jest ten różowy pasek. O, dobra, znalazłam teraz, w tym momencie, kiedy już i tak dawno przegrałam. Au, to będzie kiepskie. Strasznie kiepsko się nim steruje. Mm. O, dobra, C. Zapamiętajcie, C muszę wciskać. Wow. To przeciwników to ja już nawet nie widzę. Chyba jakiś skrót. Wow. Wow. O Jezu, <laughs> ale to jest okropne. Uwierzcie mi, że sterowanie w tym momencie jest tak paskudne. Au. Jest tak mało, nie wiem, intuicyjne. Ile tych okrążeń jest? Skoro już i tak przegrałam, szkoda, że nie można tego w jakiś sposób ominąć. Mówię, to jest bardzo nie, niedobrze zorganizowane. Ile jest tych okrążeń? Au.
No przecież się nie nadziałam, no co za głupota. A Jezu. I będę wam teraz stękać. No w sumie co mam robić? Łatwiej by mi było po prostu zacząć od nowa, ale z drugiej strony to też nie jest takie do końca bezcelowe, bo trochę się trasy nauczę. Przed następnym razem tam powinnam płynąć. Au. Ciekawe, ile jest tych okrążeń, mam nadzieję, że nie dużo. O, patrzcie, tam jak, jakiegoś jeszcze, jakiś mi jeszcze mignął. Aż niemożliwe. Ja przecież jestem za nimi po prostu daleko w polu, no właśnie.
Na miejsca? Gotowi? Start!
Ale teraz już mniej więcej wiem, jak to wszystko się odbywa. Ale być pierwszym to może być problem. No dalej, kao. No nie no. Gdybym się tak nie ubijała o ściany, miałabym większe szanse. Ja wiem, że ja się z własnej głupoty, Boże. <laughs> Ale uwierzcie mi, że sterowanie jest naprawdę paskudne. A jeszcze strasznie ciężko trafić na te rampy. No nie, no to jest nie fair. No, ach. Mówię, w tym przypadku moja gra będzie się sprowadzała pewnie do tego, że tylko narzekam. No wtraf tu, no co za... Tam się chyba skróty odblokowuje, jeżeli się skoczy na rampie, tak mi się wydaje. No, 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 skacz chociaż na tej, no co za... O cicho, to jest ten z pierwszego miejsca. No, skacz przez to, bo oni nie korzystają z ramp.
A pewnie jeszcze, no właśnie, w tym momencie... A, sfailowałam strasznie. A, no, <laughs> jeszcze mnie wyprzedził ten. No co za... I jeszcze tam nie skoczyłam. Nie no. Jeszcze mnie następny wyprzedza. <laughs> A jeszcze ten wyścig jest strasznie długi. Te przynajmniej w Jade są strasznie o wiele krótsze. O, wreszcie mi się udało z tego skorzystać. Kurczę, nie, jednak tu się nie odblokował. No, no, tutaj, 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 tutaj skacz. O, tu się odblokował. Tam z tamtego nie skorzystałam. A, miejsce drugie. Ech, dobra.
Na miejsca gotowi.
Pokażę wam jeszcze jedną.
Start!
Moją próbę jeszcze jedną. A potem już będę bez was grać. I tu się zawsze obijam o tamten kolec. E, potem będę już bez was grała, żeby was nie zanudzać. No traf mi w to. I tu... Jezu. Jest naprawdę trudniejsze niż myślicie. Aj. Chwila nieuwagi, już człowiek się o coś obije. Nie przepadam za wyścigami wszelkiej maści. Dobra, udało mi się nie obić o tamte kolce. No ej no, co za świństwo. Dobra, trafimy w ten i tam. Noż, no. Też mi się tu nigdy nie udaje trafić. Te kolce są głupie, bo one yy, jakby mnie łapią nawet jeżeli jeszcze w nie nie wpadłam.
No wow, jestem pierwsza, ale pewnie znając życie coś głupiego zaraz zrobię i on mnie wyprzedzi. Muszę się postarać. Skupić się. Tam są takie głupie kolce, nie wpaść na nie i tutaj przeskoczyć. O, dobra. Okej, jest. Dobra, tu jest też w miarę okej. O nie, skąd się wzięły te tubeczki? No już mnie mi... Kurczę, już mnie minął. Nie, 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 sio. To moje miejsce. Dalej, dasz radę. Ja dam radę. No tam. Kurczę, serce mi bije jak oszalałe. Nie, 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 nie. Uuu, szybciej. Dasz radę. Udało się? Je! Uuu, Nareszcie. Uff. Zdobyłam tysiąc dukatów. Yeah! Ale to było naprawdę koszmarnie trudne. To już moi znudzeni wędrowcy, koniec tego dobrego. Zobaczymy się następnym razem. Mam nadzieję, że wam aż tak nie znudziło moje dziwne yy, s, s, takie jęczenie w momencie grania w głupi wyścig. Yy, więc do usłyszenia następnym razem i mam nadzieję, że <laughs> wam się podoba. Cześć!